W dzisiejszym odcinku jest naprawdę fajnie. Kto pierwszy, ten lepszy. To są wrogowie, nie? Nawet nie wiem, jak zabiłem ich trzech. To chyba był ten leżący. <laughs> Moi drodzy, wystartowała beta trybu multiplayer nowego koda, więc ją sobie wypróbujemy i z tego miejsca dziękuję serdecznie ekipie Activision za nadesłanie mi kluczyka do tej gry, żebym mógł wypróbować beta nieco wcześniej. A was, moi drodzy, zapraszam na moje wrażenia z kilku pierwszych meczy, zwłaszcza że jak wiecie, w koda gram od 2003 roku. W pierwszym kodzie w United Offensive w dwójce i na promodzie Kod 4 spędziłem w multiplayerze tysiące godzin. <laughs> Także bliskie są mi te gry. Od tamtej pory, w sumie od Call of Duty 4, a w sumie nie grałem w multiplayer. Jedyny, który mnie wciągnął na dłużej, to był Modern Warfare, ten nowy, nowy, nie? Natomiast przechodzę cały czas kampanię. Kampaniami jestem zachwycony. To są takie fajne, szpiegowskie, sensacyjne akcyjniaki, które na kilka godzin starczą i stawiają mi fajne wyzwanie, bo gramy zawsze na weteranie. I powiem szczerze, nie mogę się doczekać kolejnej kampanii, więc w multika zagramy sobie w becie, tak jak to robiliśmy z poprzednimi częściami, bo wydaje mi się, że to fajne wspólne doświadczenie i zobaczymy wspólnie, co też ciekawego gra zmajstrowała, zwłaszcza że wygląda dosyć, no cóż, brutalnie szybko. <laughs> O kurde bele. No nie wiem, czy damy radę. Mam wrażenie, że będzie niezły hardcore, bo dynamika poruszania się tutaj jest przerażająca. I nawet nie chodzi o to, że wiecie, ja na kodzie zjadłem zęby, nie? Jednakże czy ja zabiłem swojego? Tak. Sorry, kumpel. Pięknie zaczynamy. Po prostu przepięknie. No w każdym razie powiedzcie mi, gracie w koda dla multi, dla trybu fabularnego raczej, kampanii? Napiszcie w komentarzach. Ale dostałem kulkę. No w każdym razie, nie wiem, czy słyszeliście Gucia, dawał sobie znać mioczeniem. Cieszy mnie jedna rzecz, bo nie wiem, czy widzicie, ale gramy w trybie hardcore. Znacznie bardziej mi się to podoba, żadnej minimapy i tak dalej. Ja w hardkorze grałem bardzo dużo w promodzie właśnie w kodzie czwórce. Znaczy nie na promodzie, promod to był ten taki kompetytywny. Ale jak grałem na początku w trybie hardcore, uwielbiałem. Zero hada, praktycznie jeden nabój w większości zabija. <laughs> Jest naprawdę fajnie. Kto pierwszy, ten lepszy. O kurde bele. No i fajnie. A graliście w ogóle w multikoda któregoś? Napiszcie mi w komentarzach. Będę mega wdzięczny.
Powiem szczerze, nie grałem w kampanię Infinite Warfare. Jest kilka kampanii, których nie przeszedłem jeszcze. I zastanawiam się, jak będzie ta się prezentować, bo nie ukrywam, że rozwaliła mi jedna rzecz. Otóż fakt, że zagramy kampanię, w której Masona zagra Milo Ventimiglia. To jest aktor. To są wrogowie, nie? Nawet nie wiem, jak zabiłem ich trzech. To chyba był ten leżący. <laughs> Kurde. No w każdym razie. Aktor, który go gra, znam go z jednej roli. W Kochanych Kłopotach, takim serialu komediowym Gilmore Girls, w której grał jednego z kochasiów, jednej z głównych bohaterek. I to było takie cheesy, on grał taką wkurzającą rolę. I teraz, ponieważ ja go nie widziałem w żadnej roli jako dorosłego, śmiesznie będzie się przesiąść na Masona. <laughs> Kurde blade, tu jest naprawdę łatwo wypaść z obiegu. Albo na przykład stąd. Naprawdę nikt? Ale numer. Zgodnie z minimapą jestem już poza nią, nie? Jednak da się włączyć minimapę J. Cypelek. No dobra. Powiem szczerze, kurde. Hardcore mi się podoba. Wydawało mi się, że tam widziałem głowę. Oj, spokojnie, ty. Tam są typy. A ten robot, przyznam, przerażający. O kurde, bele. Przerażający. Naprawdę. Nie wiem, czemu takie roboty są dla mnie creepy, bo mam wrażenie, że mogę komuś poświecić laserem po oczach, bo nie wydaje mi się, żebym znalazł tu otwarty teren. <laughs> Będzie ciężko. Kurde, naprawdę będzie ciężko. Jak mi się to uda? Powiem tak. Ta pozycja, od której zaczęliśmy w tym meczu, była najlepsza. Planuję jej trzymać. Nie możemy odpuścić tak łatwo. No, tu się dzieje, widzę. O kurde. Przebiegłem się po ścianie, ale jaja.
Dobra. Te wślizgi, to fruwanie, kurde bele. Tyle się dzieje. Mieć oczy z tyłu głowy. Czemu nie przejmuję tego? A. Wszystko jasne. Dlatego hardcore mi się podoba. Można kogoś trafić w paznokieć. <gasps> Albo zabić swojego, sorry stary. Ale jaja. Spokojnie. Nie strzelaj, wybacz. Nie chciałem źle, wystraszyłeś mnie. No powiem wam. Rzeźnia trochę. Nie wiem, czy bronić, czy nie bronić. <laughs> Znowu ten sam, nie? Dobra. Wyłączyłem zupełnie voice command, z tego względu, że narrator i napisy wybijają bardzo z rytmu. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ale dla mnie jest wtedy większy klimat. Kurde, nie ukrywam. Może to dziwne, ale wiecie, to jest dla mnie od początku marzeniem, jeżeli chodzi o w ogóle fabułę i multika. Wyobraźcie sobie, że na obecnym silniku graficznym Koda robią remake łączący Koda 1, United Offensive i 2. Przecież to by było genialne. No dobra. Nie, tylko nie wchodźcie mi granat. O kurde bela. Tu naprawdę łatwo oberwać. Naprawdę łatwo oberwać. Diabelnie. Kurde blade. Rzeźnia taka, że ciężko tutaj w ogóle... O. No dobra. 10 punktami. Ja to bym się na dzielni nie chwalił takim wynikiem, nie? Deathmatch drużynowy, The Forge. Okej. Biegamy, strzelamy. Utworzyłem sobie nowy zestaw i trochę się martwię, ale zaraz zobaczymy. O kurde no. ADS, w sensie szybkość celowania jest potwornie niska w stosunku do domyślnej broni, ale chyba ją sobie podmieniłem, więc teraz musimy jakoś z tym żyć.
Kurde bele. Nie! Granat kasetowy, ale jaja. No to niezły początek meczu. <gasps> O kurde bele. Jakoś to będzie. Oj. Okej. Wiecie, w poprzedniej becie grałem trochę więcej meczy. A dzisiaj pogram sobie jeden wieczór, właściwie godzinkę. I myślę, że starczy, nie? Żebyśmy mniej więcej ogarniali klimacik tego multi przed premierą. Na premierę kampania, wiecie, jak masełko. Ta muzyka zwiastuje koniec meczu? Mam nadzieję, że nie, dopiero zaczęliśmy. <laughs> Było dziwnie, kurde. Przeraża mnie trochę fakt. O kurde bele. Że gdzie się nie ruszę czasami, to obrywam w plecy tak nagle, bo movement jest tak szybki, że gracze, wiecie, zdążają 10 sekund przebiec całą mapę, nie? I to sprawia, że trzeba mieć naprawdę z tyłu głowy oczy. Bo można się nieźle nadziać. I to jest tak. Nikogo nie ma. Teraz ktoś jest. <laughs> O kurde. Ustalony Nemesis, no tylko nie to. Dobra. Ale powiem wam, że jakbym miał grać multi, to na miliard procent, na miliard procent grałbym tryb hardcore. Naprawdę, totalnie. Ja się czuję, jakbym grał w Koda czwórkę trochę, nie? Ale i jaja. A w czwórce tam normalnie na niektórych mapach to się waliło w dym, się zabijało 4 w sekundę, nie? Ale to było fajne, kurde, i dlatego ten tryb sobie cenię, bo on się skupia na tym rzeczywiście, że kto pierwszy przyceluje i trafi, ten lepszy, nie? I to jest całkiem fajne wyzwanie, bo rzeczywiście bardzo łatwo jest przegrać, ale łatwo też poradzić sobie ładnie. Co to jest? O nie, jaka wtopa. Zastanawiałem się, co to za światełko, nie? O! Okej. Dobra. Stary, też przez to przechodziłem, także nie miej do siebie żalu. <laughs> O kurde bele. Ale numer. Zwycięstwo. No i moi drodzy, jak wrażenia? <laughs> Dwa meczyki ograliśmy sobie. Zrobiliśmy sobie broń. Całkiem spoko.
Ale muszę przyznać, że wiem po prostu, że w Koda od czasów Promoda, ewentualnie no jeszcze w Modern Warfare wróciłem na dosyć długo, nie? Ale w Koda gram już dla kampanii. Szukam po prostu tego doświadczenia fabularnego, takiego jak z filmu akcji sensacyjnego, szpiegowskiego. I te kampanie naprawdę mnie wciągają jak dobry odkurzacz, więc... No ale przyznam szczerze, że fajnie się w becie grało, więc mam nadzieję, że bawiliście się przy tym odcinku dobrze i dajcie mi znać, jakie są wasze wrażenia. Dajcie mi znać, czy gracie w Koda teraz w ogóle. Jeżeli tak, to czy dla kampanii, czy dla multika na przykład. Napiszcie mi w komentarzach, proszę. I oczywiście pamiętajcie o kciuku w górę, jeżeli odcinek się wam podobał, jeżeli nie możecie doczekać się kampanii na kanale. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.